Pyk, tego. Pyk. Zły, zły, zły Alistar. Muuu.
Jest szansa na to, że będę gościem na oficjalnej... A nie wiem, czy powinien... No chyba, no chyba się sam powiem, że jest szansa na to, że będę oficjalnym gościem transmisji na Worldsach na Rift Legends, ale powiedziałem mu jeden wymóg. Albo idę z moim murzynem Tobiaszem, albo kurwa się nie wybieram. Albo nas biorą w ekipie, albo, albo ja nie idę.
For uh, tomorrow game on top.
Call Cinkrof, they need player ASAP. What the fuck? What are you saying?
On in E U Masters with Forsaken.
For what? Go to Cinkrof. I can't focus now. I need to finish this game. Dude, but I don't, I don't know how to play top lane, man.
And uh,
Like, I'm, I'm dog shit on.
Bro, bro, you are fucking multi-talent, Marek. Who if not you? With all the respect. Like, I'm pretty sure our top laner doesn't uh, as well know how to play top, and we fucking got into top sixteen. Like, we have Cinkrof, the three times E U Masters winner. We fucking uh, prodigy rookie, best mid laner, uh, of course, uh, besides you, uh, the secret lol, and me with my bro Odi on bot lane, like, bro, we gonna fucking stomp tomorrow with you. Uh, jak jest ja stawiam? I, I, I pay, I pay, no problemo. No problemo, Habibi. Okay, okay, we fucking love you, Marek.
All right, then.
I will do everything with the E M E A and uh, give you now. And uh, yeah.
Yeah. Yeah, I'll check the thing and let you know too.
Zajebiście, zajebiście, Marek. Thank you so much, bro.
Right, let's go. Polska górą, let's go.
Polska górą, kurwa! Polak Czech, dwa bratanki!
Polska górą, kurwa! Let's go!
Esa! Let's go, let's go.
But if I was, if I, if I invited Humanoid to my team and he would accept, I would probably legit move my mid laner to top lane just so Humanoid can play mid lane. Because let's not kid ourselves, they have a higher chance of winning with Humanoid mid lane and their mid laner top lane than with Humanoid top lane and their mid lane mid lane.
Ten moje życie jest chyba przypadkiem, co tu się odpierdala dzisiaj na tej transmisji. Ja chyba zapadam w szóstą gęstość psychofazy i mi się już tylko leczenie przyda, bo ja nie wiem, co się tu odpierdala. Jeśli godzinę temu ja klikać F dziesięć i ja mieć minimapa, teraz klikam F dziesięć i ta minimapa nie mieć, to coś jest nie tak.
Dobra, mówię coś na temat Kiszaka. Jebać ci Kiszak. Chuju. Zniszczę cię, zniszczę cię. Ludos. On miał tu warda cały czas! Ja pierdolę, on o mnie wiedział!
Wiedział o mnie. Jebany o mnie wiedział cały czas. Miał cały czas warda w krzaku. Niby teraz tak ludzie pierdolą, ble, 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 kobiety muszą się rozwijać biznesowo i w ogóle. Jakbym miał w pizdę pieniędzy, to mógłbym mieć w sumie kobietę, która by po prostu dla mnie gotowała i nawet by nie musiała sprzątać mieszkania, bo ja sam potrafię sprzątać mieszkanko. Yy, ale wiecie, żebym na przykład yy, miał streamka i mówił: ej, Gosia, weź zrób drobiowe z ziemniaczkami, jak wygram meczyk, to opierdol pałkę pod stolikiem i mam wyjebane, płacę za rachunki, za pieska, może nawet jej strzelimy jakieś kurwa sztuczne cycochy, jak się uśmiechnie. Wiesz, o co chodzi?